Dzień dobry, witam wszystkich na moim kanale, ja nazywam się Radek, a dzisiaj kontynuujemy sobie przygodę z grą Lapin, czyli z tymi właśnie króliczkami, co do których ostatnio się zastanawialiśmy, czy grę będziemy kontynuować. No jakoś tak się zdarzyło, że o tej grze przestać myśleć nie mogłem, więc sobie będziemy kontynuować, a jeśli wam się ten fakt podoba i jeszcze nie zasubskrybowaliście kanału, to zapraszam gorąco do uczynienia właśnie tego. My natomiast w tym momencie jako te króliczki będziemy sobie zmierzać do nowej norki, przynajmniej mam nadzieję, że taką znajdziemy i zobaczmy, co tu się ciekawego dzieje u naszych króliczych towarzyszy. Kapitanie Liebe, o, wytrzymujesz z nami lepiej niż mi się wydawało, że będziesz. Nie boisz się? To twój pierwszy raz na zewnątrz po tym dniu. A to już było bardzo dawno temu, kapitanie. Jest wszystko w porządku, a tak naprawdę to czuję się nawet trochę podekscytowany. To jest sekret, ale myślę, że Montblanc jest trochę przerażony. Ale ja byłem bardzo sfrustrowany przez ten cały czas, kiedy tak biegałem wokół Alfy. Widzę, że to jest właśnie sposób, który zapewne rozwaliłeś swoje łóżko, biegając wokół niego razem z Jose. To, to, to nie za bardzo ja wiem, jak się łączą te rzeczy ze sobą, ale może król, dla królików to wszystko jest bardziej oczywiste niż dla ludzi. W każdym razie, Liebe, napij się tego, jeśli się martwisz albo jesteś nerwowy. O, to jest to samo, co ty mi już kiedyś dałeś. Wydaje mi się, że już się czuję lepiej. O, oczywiście ja się w ogóle nie stresowałem ani nic. <laughs> Tak, tak, Liebe. W każdym razie, jest cośkolwiek innego, co może chciałbyś wiedzieć? E, może o co chodzi z tą statuą właśnie królika, którą mijaliśmy w pierwszym odcinku? Kapitanie, a kto w ogóle wykonał tę statuę królika trzymającego marchewkę tam po lewej? A, tam ta statua. A to taki głupi królik, a właściwie głupia królicza statua, którą wykonali ludzie. A, duże króliki ją zrobiły. To nie są duże króliki, to są ludzie. A tak, tak, faktycznie. W każdym razie my króliki, to tylko my króliki myślimy o ludziach jako o przyjaciołach. A jeżeli chodzi o tą kamienną wieżę, właśnie, tam też mijaliśmy taką. Widzieliśmy taką kamienną wieżę tam z tyłu. E, czy ludzie też zrobili tą właśnie wieżę? To nie jest kamienna wieża, to jest grób. To, to, to grób i to my zrobiliśmy go. To jest grób dla pochowanych królików, które zostały pozostawione na śmierć w parku po tym, jak zostały opuszczone przez ludzi. I w tym momencie cała historia się bardzo zrobiła e, dużo mroczniejsza, niż bym się spodziewał. No ale cóż, zobaczymy, gdzie to nas zaprowadzi tak naprawdę, jak bardzo ta cała historia przybierze na jakiś, Boże Święty, okropnej krwawości, czy, czy, czy coś w ten deseń. W każdym razie niezliczone króliki są pochowane pod nią. Okej, a właśnie ziarno, może coś lżejszego, tak dla odmiany tym razem. Kapitanie, zasadziliśmy ziarno tak dosłownie przed chwilą i jakiś nowy kwiatek tam teraz się pojawił. To, to niesamowite. Dlaczego tutaj było ziarno? Coś mi się wydaje, że no, króliki mogą nie mieć takiej samej elementarnej wiedzy na temat świata, jaką posiadamy my, ale zobaczymy. To jest pozostałe ziarno, a właściwie pozostałość z ekspedycji George'a. Jeśli zobaczysz ziarno, możesz być przekonany, a właściwie pewien na sto procent, że ekspedycja George'a tam właśnie była. O! Ekspedycja George'a czasami wybiera miejsca do podróżowania, gdzie jest ciężko dotrzeć innym. To nie będzie łatwe ich śledzić, ale już chodźmy może, Liebe. Jeśli masz jakieś pytania, to nie, nie, nie bój się zapytać ponownie. Dobrze, kapitanie. Pozwolicie, że ja prawdopodobnie czasami będę troszkę dodawał do tych tłumaczeń od siebie kilka słów, bo mam wrażenie, że one nie są w pełni jakby zakończone. Ten, pamiętajcie, że ta gra to jest wciąż taki preview na Game Passie, przynajmniej ja go widzę jako preview, pewnie na, a nawet pewnie na Steamie to też będzie figurować jako Early Access. To już widzimy jakieś kolce, więc pewnie się robi troszkę niebezpieczniej. Jestem ciekaw, w którym momencie pierwszy raz zawalę coś. O, przestraszyliśmy ptaszka. Tam raczej do góry nie wyjdziemy. W każdym razie tak, myślę, że coś z tłumaczeniem jest tutaj nie do końca dobrze. Nie wiem w sumie, nie pamiętam kogo to jest gra, to znaczy jakiego kraju. Zakładałbym, zazwyczaj problemy z tłumaczeniem są w przypadku krajów azjatyckich, bez urazy, ale jakoś tak ostatnio mam takie doświadczenia, że to właśnie tam najwięcej było problemów. To jest jakiś kolejny posąg. Nasza ekspedycja George'a, <laughs> George'owska ekspedycja, zdecydowała się napisać coś tutaj, co pomoże przyszłym ekspedycjom. Jeśli staniesz na kwiatku po prawej, to możesz skoczyć wyżej. Napisała to Ifa. Ify nie znamy. Jak sobie usiadliśmy po prostu na, na kuprze, że tak powiem. Zobaczmy, co tu ciekawego. Jest ten kwiatek swoją drogą, pewnie na nim możemy skakać. Bianka, widzę, że tutaj jesteś. Liebe, szybko do nas dobiegłeś. E, czy może miałeś okazję zobaczyć tą statuę, która tam jest z tyłu? Tak, statua, która została wykonana przez ekspedycję George'a. To jest całkiem cool. E, wygląda że na to, że członek ekspedycji o imieniu Ifa stworzył tę statuę. To prawda, Ifa była, właściwie była czy jest, ciężko powiedzieć, ale tutaj mam napisane, że była, więc była bardzo znaną podróżniczką, eksploratorką, a także i rzeźbiarką z klatki. O, czyżby te króliki pierwsz, pierwotnie pochodziły z klatki? Być może. Ale biorąc pod uwagę, że klatka była napisana z dużej litery, to strzelam, że generalnie rzecz ujmując, klatka mogła być jakimś takim określeniem też na miasto na przykład. No, ale to pewnie się dowiemy w przyszłości. Ty zawsze podziwiałeś kapitana ekspedycji George'a, prawda? Wszystkie, wszyscy członkowie ekspedycji są bardzo utalentowani, nie tylko George. To pomaga y, To nam pomoże w jakby mm, odpowiednim przyjrzeniu się zapiskom, które pozostawili za sobą. No właśnie, i to jest ten problem z tłumaczeniem. Albo ja czegoś po prostu nie rozumiem. Albo to nie za bardzo miało sens. <laughs> W każdym razie idziemy dalej. Bianka, myślisz, że mapa, którą mamy, jest naprawdę tą, którą narysował George? Tak, ona pochodzi z klatki. George ją narysował i zostawił za sobą, zanim był na swoją finałową ekspedycję. O, nie przejmuj się niczym, Liebe. George także w tym momencie przedziera się do lokacji zaznaczonej na mapie. George był też tym, który znalazł klatkę, w której żyliśmy. Jeden, jed, nikt nie eksploruje żadnego terenu, jeśli nie jest pewny tego, co robi. A przy okazji, Bianka, w jaki sposób w ogóle mamy tę mapę? To... Czy udało ci się ją zdobyć, kiedy byłaś księżniczką klatki? Ale w sumie to ja słyszałem, że to Montblanc ją przyniósł. Powiem ci to później, Liebe. Za jakiś czas. A jeżeli chodzi o spotkanie George'a, może coś się dowiemy. Myślisz, że moglibyśmy wpaść na ekspedycję George'a, jak tak będziemy dalej podróżować? Tak, podróżujemy w końcu po tej samej ścieżce, co i George. Tak długo jak będziemy podążać za mapą, to możemy na tą właśnie ekspedycję wpaść. Ja mam nadzieję, że tak się właśnie stanie. Po tym, jak słyszałem aż tyle na temat ekspedycji George'a, to byłoby całkiem niesamowite ich spotkać. Hmm, jakieś wspomnienia może z klatki poruszymy jeszcze. Bianka, a ty w ogóle spotkałaś George'a w klatce, to znaczy? Yy, tak, była wielka impreza pożegnalna, zanim George wyszedł na swoją ostatnią ekspedycję. Yy, bardzo grzecznie yy, powiedział, on oddał swój, swoje, swój szacunek, ukłony do Machy oraz mi przekazał te właśnie pozdrowienia, zanim wybył. Macha? Właśnie, kim jest Macha? O tego nie wiemy. Tak, to mój bojku, bojku, przyszywany ojciec, w sensie jest na to ładne słowo, którego teraz zapomniałem. W każdym razie był to też król, który panował nad całą klatką. Twoi biologiczni rodzice są... Oni odeszli wcześnie, kiedy jeszcze żyliśmy w klatce. To byłoby całkiem fajne, gdyby byli wciąż żywi i gdybyśmy mogli uciekać z Alfy razem. Mam wrażenie, że przykrość jej sprawiliśmy tak naprawdę i nie dziwię się, że wspominamy takie rzeczy, no to no jakby jest naturalne trochę, że się zrobi komuś przykro. Zastanawiam się i bardzo się boję tego sprawdzić, jak wygląda animacja, wiecie, spadania na te kolce. Może lepiej nie będziemy się tego przekonywać. Na razie po prostu sobie biegnijmy do przodu. Chyba tu mogę zeskoczyć i się nic nie stanie nawet. Mam taką nadzieję. Dobra, jest kolejny kwiatek i teraz pytanie.
Nie no, chyba musimy go użyć. A czy jak nacisnę Z, to skoczę jeszcze wyżej? Nie. Dobra, to przygotujmy się do skoku. Ojej, to, to na pewno nie było dobre, co teraz zrobiliśmy. A jak wbiegnę... A mogę to po prostu wbiec. Ale to jest niebezpieczne strasznie. Ja mam wrażenie, że, że nie doskoczymy tam. No. A może tak powinniśmy tak absolutnie z boku jakoś przeskoczyć. Zobaczmy. Kurczę, ja próbuję od razu... O! A, tam się można było chwycić. To no proszę bardzo. O kurczę, tutaj też jest niebezpiecznie. Czy ja tutaj dam radę trochę... A, dałem, proszę bardzo. Nie wiem, gdzie tutaj wyskoczę w tym momencie, bo tutaj się zaczyna robić już... O, for fuck's sake. Dobra, nie ma przynajmniej żadnej, <laughs> żadnej animacji bolesnej dla naszego królika, więc to jest przyjemne, że nie spotykamy się tutaj z jakimś okrucieństwem w stronę naszych królików. Tutaj możemy sobie przeskoczyć. Teraz pytanie, czy ja tutaj dam radę? No właśnie. A. Interesujące, tam jest ten... Nie wiem, czy to jest latawiec chyba. A coś mi się wydaje, że tu może być ciężko tak po prostu tam wskoczyć. No ale zobaczmy, mogę... Nie, to był błąd. Szkoda, że nas do samego początku od razu przerzuca. No ale jak to się mówi, trudno. Hmm. Chyba że zrobię tak. O, proszę bardzo. Troszkę, troszkę pomyślunku i od razu to działa. To jest kolejne nasionko, jak mniemam. Co to nasionko nam ciekawego powie? Szybki żarcik króliczy. Ojej, to jest żart. Zaraz wam wytłumaczę, na czym polega. Co dał królik swojej dziewczynie? czternastokaratowy pierścionek. Otóż karot to marchewka. A karatowy brzmi trochę podobnie jak marchewka. Także nie trzeba mieć nawet żadnego doktoratu z dowcipów i żartów, żeby być w stanie ten żart zrozumieć. Natomiast my chyba musimy się udać dalej. Myślę, że możemy spróbować w ten sposób skoczyć. Teraz to już zdecydowanie łatwiej mi to przychodzi ogarnąć. Zobaczmy, co ma do powiedzenia kapitan. Liebe, zasadziłeś ziarno. No nawet dwa już. E, to nie mogło być łatwe, a jednak to zrobiłeś. Kapitanie, może ja po prostu jestem tak dobry w podróżowaniu jak ekspedycja George'a. A, aż wypływa z ciebie pewność siebie, prawda? Będzie wiele bardziej nawet trudnych podróży jeszcze przed nami. Cholerka jasna, nie, nie napawamy optymizmem to, co mówi kapitan, ale wciąż. Wiem, że możesz to zrobić, wierzę w ciebie. No dobrze, panie kapitanie. A ty nie zasadzasz żadnych ziaren? Jak to się tak dzieje, że tak właśnie jest? No ja się bardziej zajmuję i skupiam na tym, żeby wam ścieżkę wytyczać, tak żebyś ty i Bianka mogli po niej przechodzić w komfortowy sposób. To totalnie, dziękuję za te wszystkie pnącza. On tu niby mówi, że się ich pozbywa w tym momencie i przegryza nawet kamienie, żeby odpadły i nie przeszkadzały. Jest dużo roboty do zrobienia, ale jakoś tak może to było trudniej, cholera wie. I tylko dzięki niemu jesteśmy w stanie tutaj przejść. Kto wie. Ale tak, rozumiem, powiedział Liebe.
Dawno temu, mo- za moich czasów, ja także zasadziłem całkiem sporo ziaren. Mam dużo szacunku dla George'a. Na sąsiedniej stronie, jak patrzymy stąd, tam też coś powinno być zasadzone. Mam nadzieję, że to o to chodzi przez, przez naszego kapitana. A teraz twoja tura, Liebe. Nie zabiorę ci tej zabawy przecież. I pobiegł, i pognał, mówiąc łamaną <laughs> angielszczyzną wcześniej. E, tam jest jakiś ciekawy długopisik. Ja bym tam nawet skoczył, ale obawiam się, że to może nie być takie łatwe. Zastanówmy się, jak tam... No to raczej tak po prostu nie przeskoczymy. Myślę, że powinniśmy spróbować najpierw w ten sposób, się tutaj po prostu pobawić. Zobaczymy, dokąd tutaj doskoczymy. Pytanie brzmi, czy to się rozwali jakoś? Mogę zeskoczyć w dół? Kurczę, nie wydaje mi się, żebym mógł zeskoczyć w dół, a to jest problematyczne trochę. Chyba nie było żadnego, żadnej komendy na to, prawda? Mam wrażenie, że niczego nie pominąłem, ale zerknijmy szybko w ustawienia, żeby się na sto procent przekonać. W ogóle tutaj tych ustawień to też za dużo tak naprawdę nie ma. Interact, menu, no nie, nie, nie. Totalnie mamy zaledwie kilka tych ustawień i żadne z nich raczej nam tutaj nie pomoże, nie, nie zeskoczymy w dół raczej, co by oznaczało, że jedna... O, ci prawie się zabiliśmy. Co by oznaczało, że dam radę wskoczyć z powrotem? Dam. Okej, czyli może jednak tego kwiatka się da użyć do tego, żeby tam jakoś... Och, szczerze mówiąc... Szczerze mówiąc, na razie nie widzę, jak to zrobić. Może gdzieś w dalszej części gry nam się otworzy informacja o tym, jak sobie, jak się tam przebić, może jakoś przegryźć przez ziemię czy coś? Kto wie? W każdym razie idziemy sobie dalej. Mamy kolejny posąg. Um, kamienne e, odłamki spadają z nawet delikatną wagą. Bądź ostrożny, jeśli nie chcesz być rozpłaszczony jak jakiś naleśnik. Teraz kto to powiedział? Czy to była Efa? Znowu to chyba była Efa. Czy tam Ifa, przepraszam bardzo. Tak, to była Ifa. Rzeźbiarka ostatecznie. No, musimy uważać na te właśnie kamienne... A, te kamienne elementy pewnie się rozwalają bardzo szybko, więc trzeba nie zwlekać z naszymi ruchami. Z drugiej strony to, że się rozwalają, powoduje też... Właściwie nie tyle się rozwalają, co spadają. No, tutaj jest jakaś skrzynka pocztowa w ogóle, więc ich rozwalanie się jest nawet na swój sposób pożyteczne. Dobra, tutaj sobie wskoczymy do góry, myślę. Czy ja tym mogę się jakoś tego puścić, czy to mnie... A mogę, no i fajnie. Tam jest jakieś piękne drzewo i kolejny posąg. Kurczę, nie no, chcę je odwiedzić najpierw jednak. Tutaj Ifa ciekawego powie. To jest e, <laughs> autoportret e, fantastycznego, wielkiego twórcy e, rzeźb Ify. I to drzewko, które mnie najbardziej... To jest drugi swoją drogą, druga rzeźba.
George, Spotty, Milk i Woody. Jesteśmy ekspedycją George'a. No proszę bardzo, jaka ekipa. Pięciu króliczków. Pięcioro króliczków? No ciężko się znowu zorientować. W każdym razie nas jest chyba też pięcioro, prawda? Tak mi się wydaje przynajmniej. To drzewo wygląda na antyczne wręcz. Witaj, młodzieńcze. Ja jestem drzewem długożytności. Mam około trzechset lat. To całkiem sporo lat. Prawie zostałam zabita dziesięć lat temu. To jest właśnie historia, którą casualowo można opowiedzieć osobie, którą się po raz pierwszy spotyka. Mm, jeśli trend tamtego roku... E, wow, jeśli trendem tamtego roku byłoby cokolwiek poza Phytoncide, to zakładam jest jakiś środek na być może jakiś chemiczny. W każdym razie, jeśli to byłoby cokolwiek innego, to prawdopodobnie by mnie już dawno ścieli. <laughs> I się śmieje. To drzewo jest bardzo rozgadane, tak się nam może wydawać. Posłuchajmy jeszcze trochę, co nam powie drzewo. Drzewo jest dziwne, ale wiesz co? Produkuję wiele różnych, produkowałam wiele różnych owoców dawnymi czasy. W końcu jestem drzewem persimonki i kiedy byłam młoda, to w ogóle było tutaj takich drzew jak ja całkiem sporo. Pomiędzy nimi ja byłam tym najwyższym drzewem i najbardziej potężnym, takim silnym. Widzisz? Produkowałam całe wręcz wozy pełne aromatycznych persimonek. A teraz jestem ostatnim drzewem, które pozostało. Wciąż to nie tak, że jestem samotna, więc nawet nie przyglądaj mi się w ten sposób, młodzieńcze. <laughs> No drzewo jednak wygląda no trochę samotne. Posłuchajmy jeszcze przez chwilę, co ma do powiedzenia. Dawno temu ludzie mnie lubili. Niektórzy z nich nawet modlili się e, przy mnie, e, posiada, nawet składając w ofierze wodę. Całą, całą tą. E, jak to ładnie bowl, nie talerz, nie talerz wody. Miskę wody, o. E, zastanawiam się, czy ludzie też tak robią w obecnych czasach. Ale no nie wiem tak naprawdę. Drzewo sobie przypomina przeszłość. Posłuchamy jeszcze, skoro możemy. Jestem ciekaw, czy się zacznie coś powtarzać w końcu. Cóż, cóż, widzę, że mam bardzo taką skupioną na mnie yy, widownię. Jesteś wręcz modelowym młodzieńcem. Staniesz się kiedyś w przyszłości świetnym drzewem. A, zaraz, zaraz, zaraz. Ty nie jesteś drzewem? Cholera, moje oczy mnie zawiodły. Ja mówię przez cały ten czas do królika, a myślałem, że to drzewo. Jest zaskoczone to drzewo, jest pod wrażeniem. Czy teraz zmieni do nas podejście? Mhm. To całkiem odświeżający odgłos. E, jak liście dotykają siebie nawzajem. Usz, swish. Nie, to nie to. Co to był za odgłos?
Jest troszkę zawstydzone teraz to drzewo. <laughs> To drzewo jest całkiem ciekawą postacią, muszę powiedzieć. Cóż, w każdym razie, wpadnij do mnie, kiedy tylko ci się to podoba. Pani, pani królik! To my jesteśmy, to my gramy jednak kobiet... Jezus Maria. To ja się pomyliłem bardzo. To ja przepraszam najmocniej. Bo ja cały czas myślałem, że to jest on, a nie ona. Cóż, będę do ciebie zbierać historię, żeby ci je powiedzieć. Jak tylko przyjdziesz z powrotem. I chce nas spotkać ponownie. No popatrzcie, posłuchaliśmy wszystkiego. Było bardzo fajnie. Możemy się udać dalej w świat. Bardzo takie odkrywcze jest granie w tą grę, w sensie niby to jest taka logiczna trochę gierka, znaczy logiczna to może dużo powiedziane. Na zasadzie nie tyle logiczna, co... Zaraz, tutaj możemy spokojnie stanąć. Co musimy odpowiednio klikać po prostu. Teraz się zastanawiam, opuściłbym jakoś tą, tą belkę, czy to... A, klikałem A zamiast Z. A to na Z jest skok. Głupi błąd, czeski błąd. Spróbujemy tak zrobić. Teraz to nam powinno opaść. Spadniemy sobie na to i możemy cisnąć dalej. A, myślałem, myślałem, że się powiedzie. Miałem cichą nadzieję. Wcale nie było tak daleko, jak się wydaje. Pyk, pyk. Tutaj sobie przeskoczymy. No tak, no i teraz tak, żeby nie przesadzić, tu się możemy chwycić troszkę niżej. Odskoczymy na bok i proszę bardzo, jak pięknie możemy tu wyskoczyć. Teraz pytanie, jak to przeżyć? Okej, nie wiem, czy taki był plan, ale tak się nam powiodło. Jesus. Niebezpieczne jest to skakanie, muszę przyznać. O, okej. Jest całkiem bezpiecznie, chyba. Tutaj przeskoczymy. Szczerze mówiąc, no tak bym się kłócił. Gdybyśmy mieli system V A R w tej grze, to moglibyśmy to sprawdzić. No niestety systemu V A R nie po... No, jak to? Czy ja w ogóle muszę użyć? Muszę. Okej, czyli zrobimy sobie tak. Tutaj przeskoczymy pięknie. No nie, to, to troszkę teraz polecieliśmy w złą stronę. Czy ja w ogóle muszę od tego się odbijać? Nie muszę, no proszę bardzo. Ale mogę sobie na przykład tutaj skoczyć. W sumie to nie wiem, co to zrobiłem. Czy ja teraz sobie utrudniłem życie? Tak mi się wydaje, więc zresetujemy tą pozycję. I zróbmy to za pierwszym razem od razu. Ok, tutaj jest całkiem pięknie. Tutaj sobie przeskoczymy. Tutaj się chwycimy. Nie wiem, czy tam powinienem... A, w sumie mogłem nawet opaść na dół, nic by mi to raczej nie zrobiło. Pyk. Okej. Nie wiem, jak wy myślicie, ale ja jestem... Ja się już pogubiłem. Czy muszę przypomnieć sobie, że mamy mapę przecież. Prawda? Mamy tutaj chapter pierwszy. Ta mapa jest taka... Taka bym trochę powiedział niespecjalnie precyzyjna. Potiony, okej. A te potiony, a co tutaj jest ciekawego? O, proszę bardzo, receptura na to, jak zrobić ciasto karotkowe, co prawda. Więc chyba naszemu bohaterowi się za bardzo nie będzie podobać. Idziemy dalej. Bianka oczywiście jest tutaj świetna w robieniu różnych rzeczy. Są jeszcze chyba jakieś postacie nieodkryte, a to wszystko nam się pojawi wraz z czasem. Ziarna, myślę, że w każdym miejscu chyba... O, nasz króliczek poszedł spać, ale go wybudzamy, bo musimy działać dalej. Próbujemy... Damy radę tam skoczyć do góry? Raczej nie. Dobra, to musimy w takim wypadku się Okej, to spadnie w dół. To nie przeszkadza w żaden sposób. Proszę bardzo. Teraz tak, pytanie w prawo czy do góry? Pójdziemy do góry najpierw. O, cholera, tam jest ziarno. Damy radę? Powinniśmy dać radę do niego doskoczyć, ale nie w ten sposób. A, dobra, wydaje mi się, że chyba to chodzi o to, żebyśmy sobie opuścili tenże właśnie kamyczek. Tutaj możemy wtedy ładnie wyskoczyć. Um, to teraz powinniśmy... Chyba wiem co... A, ale to trzeba... Co to już jest precyzyjne w tym momencie, co trzeba zrobić w tym, w tym miejscu konkretnie. Nie wiem, czy mi się uda. Nie mam takiej ambicji, żeby wszystkie absolutnie ziarna... Kurde, żeby absolutnie wszystkie ziarna zebrać, więc jakby co, to nie będziemy na siłę tego robić. Ale na razie jeszcze możemy popróbować. Proszę bardzo, teraz się pięknie udało. No i teraz wypadałoby... O! O nie, mogłem to... A, to był błąd. To był błąd. To raczej tego już nie zrobimy. Więc musimy zrestartować. Musimy tam przeskoczyć i musimy się trzymać. Um, tak, jestem głupi generalnie. <laughs> Musimy się trzymać tego um, bloku. Jak on będzie spadał wtedy. Jak będziemy się go trzymać z boku, to powinniśmy być w stanie potem odskoczyć. I jak sobie odskoczymy, to będziemy mogli, mogli być na kolejnym... O, proszę bardzo. No i elegancko. Troszkę to zajęło gimnastyki, ale nam się udało kolejne ziarenko zasadzić. Zobaczmy więc, co to za kwiatuszek. Ehm, nigdy nie byłem w najgłębszych częściach klatki, tylko wybrani mogą dostąpić tych miejsc. Proszę bardzo. Nie wszyscy, nie wszystkim jest łatwo tam do, dojść do tej klatki całej. Teraz sobie przeskoczymy po prostu górą, z powrotem i możemy spadać. I możemy spadać naprzód. Ehm, myślę, że skoczymy tu. Damy radę przejść pięknie. Co tu się dzieje? Szklarnia jakaś tutaj nas czeka. Nie, nie wiem, czemu wybieram się tam górą. Mogę w ogóle wyjść na czubek? Mogę. Tutaj jest kolejny... To jest klucz chyba. Dobra, spróbujemy ten klucz zgarnąć. Raczej nie powinno być super trudne. No ale trzeba najpierw doskoczyć tam. To jest do zrobienia. To jest absolutnie do zrobienia moim zdaniem. Tylko trzeba w dobrym momencie to zrobić, tak jak teraz to zrobiliśmy. Tutaj możemy elegancko sobie spaść. I to jest chyba kluczyk do zebrania. Tak, to jest klucz, który pachnie jak trawa przy okazji. Dobra, zgarniamy ten klucz i z tym kluczem się udamy, moi drodzy, do szklarni, tak myślę. Proszę bardzo, więc zaraz tam sobie będziemy wchodzić. Ale to, moi drodzy, zrobimy sobie już w kolejnym odcinku przygód z naszymi króliczkami. Ja w tym miejscu dziękuję wam ślicznie za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się bardzo podobał. Niedługo będziemy mogli spotkać się znowu z królikami, więc zapraszam was do lajkowania, subskrypcji, komentowania filmów. Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia. Hej!